Panie Jędrasik, 100 lat, a!
Rafcio, wszystkiego najlepszego. Spóźnione, ale będzie chlanie, baby. Mua.
Rafcio, wszystkiego najlepszego i samych szybkich renderów. 100 lat.
Siema morda, wszystkiego najlepszego, jesteś dzikiem. Pozdrowienia.
100 lat spełnienia marzeń i samych sukcesów i tylko dobra zabawa.
Wszystkiego najlepszego, ziomuś.
Rafał, wszystkiego najlepszego.
Rafał, więcej renderów.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Seksu, radości, czego sobie tylko wymarzysz i całusków dużo ci życzę.
Jędrasika.
Naszego montażysty?
Ja mu powiem, seksu, radości, miłości, pieniędzy.
Ale Ze mną seksu Rafałowi? Nie. Najlepszego na Rafałku.
Rafcio, życzę Ci dużo miłości, żebyś był zawsze szczęśliwy i zadowolony z życia, jak jesteś, żebyś zawsze tak mądrze mówił, jak jesteś, żebyś był taki lubiany, jak jesteś. Nie zmieniaj nic, bądź szczęśliwy.
Rafałku, kochamy Cię, czekamy na Ciebie niecierpliwie. Mam nadzieję, że coś szlachetnego nam tutaj te urodzinki dostarczysz. <laughs> Wszystkiego naj, naj.
Jędrasika.
Wszystkiego dobrego, Rafał, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności. Nie daj się nikomu, pamiętaj, do przodu.
Życzenia dla Rafała Jędrasika.
A, z okazji urodzin.
Tak.
Widziałem na fejsie właśnie. To co ja mogę tobie, Rafał, życzyć? Pewnie 100 lat tylko dobrej zabawy.
Rafcio, zdrowia, szczęścia, pomyślności, tak ogólnie.
Ja dla Rafała Jędrasika. Kręcimy.
Wszystkiego najlepszego. Spełnienia wszystkich marzeń. Ile ma skoków?
A ja ci chciałam powiedzieć, że jak jeszcze raz nie odbierzesz ode mnie rano telefonu, jak dzwonię w celu złożenia ci życzeń, to będzie przejebane.
Było a jakiemu Rafał?
Jędrasikowi.
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności. Po prostu tak po żołniersku szczęścia. Szczęścia, zdrowia, pomyślności.
Wszystkiego najlepszego.
Życzenia dla kogo? Kto to Rafał?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.